31 sierpień 2024, 18:40. Przygotowanie ula 17, szybki przegląd do leczenia. Tu sobie cała buła pszczół siedzi w narożniku. Też dostawały ramki do osuszenia. No do środeczka, do środeczka, do środeczka. Poczadzimy ostro. Ten ułamek jest do odebrania. Ciekawe. To też dawno nie było zaglądane. Już to osuszały sobie ramki i znosiły do gniazda. Więc zobaczymy, jaki jest efekt. Dodatkowo ten ul miał dość długo, prawie miesiąc, poławiacz pyłku. To mnie najbardziej interesuje, ile one mają pierzgi. Rameczka, no tak w 50% zalana. Jeszcze trochę brakuje do dolania. Kolejna rameczka jest dość ciężka. Tu jest zalana prawie cała pierzga. Druga strona to samo. Z tą dam jako skrajną.
Kolejna rameczka jest cała zalana, plus pierzga. I druga strona to samo. No, tymi przeglądami rozjuszyłem pszczoły. Tu rameczka nie jest za ciężka. Wszystkie komórki wolne są zalewane, ale jest dużo czerwiu. Są jeszcze jakieś larwy przed zasklepem. I druga strona to samo, aczkolwiek trochę mniej czerwiu. Tu jest dużo czerwiu, larwy przed zasklepem i wszystkie wolne komórki są zalewane. Tu praktycznie cała ramka jest czerwiu. A bezczelna osa się rozczapierzyła. Ale wszystko, co jest wolne, od razu zalewają. Tu jest rameczka lekka. Jest i matka. Więc domniemywam, że jest zaczerwiona. No, są larwy przed zasklepem, jest czerw. I druga strona chyba podobnie. Tu jest rameczka ciężka. Praktycznie cała zalana od góry do dołu. Z drugiej strony to samo. Trochę pierzgi. Tu jest też rameczka cała zalana od góry do dołu. Ciężka.
Kolejna rameczka to jest pierzga. Nie jest taka bardzo ciężka, aczkolwiek też jest zalana całkowicie. No i tu wielkiego wyboru nie ma na zmianę ramki, bo te cztery ramki ostatnie są zalane. I tu jest rameczka dość ciężka, chociaż nie taka bardzo jak na pokarmową. Jest zalana, jest pierzga, ale jeszcze jest dużo wolnych komórek. I druga strona to samo. Ja ją im w takim razie obrócę. A, pszczoły poruszone są. Też jest to zalana praktycznie. Pół gniazda to jest zalane praktycznie. Okej, idzie półkorpus. Dostałem flaszeczkę na dobranoc. I to będzie na tyle. Na razie, żeby zadymy nie robić, to przykryję. No jak krążą, jak krążą, jak szukają.
Tak, i mają flaszeczkę. I to na tyle.